Dla mnie osobiście pierwszy rok był jakiś taki bardzo trudny. Trudny, bo pewnie zderzałem się z jakimiś swoimi własnymi wyobrażeniami o tym, jak powinno wyglądać i seminarium, i życie księdza, i na pewno życie kleryka. Miałem tam wiele swoich własnych pomysłów, wiele rzeczy mi się podobało, pewnie tyle więcej, a jeszcze mi się nie podobało.
Wszystko mnie na początku zaskoczyło, bo no, co prawda wszystko nowe było na pierwszym roku, już teraz tak nie jest, ale no, cały czas człowiek jakiegoś tam zaskoczenia doznaje.
Ja uważam, że to był piękny czas. Choć na pewno nie brakowało w nim takich przeciwności, takich trudności.
Co jest takie, takie specyficzne i różniące się od innych studiów, no to to, że o, nie wyjeżdża się do domu, kiedy się chce, nie? To był pierwszy taki szok, powiedzmy, w pierwszym miesiącu, przed pierwszym wyjazdem na, na Wszystkich Świętych. To powiem szczerze, że pierwszy miesiąc seminarium, czyli październik w dwa tysiące piętnastym roku, był najdłuższym okresem, który najdłużej się ciągnął.
Jakimś wyzwaniem, jakim, jakąś taką nowością jest to, że zaczynasz mieszkać w domu, w którym mieszka czterdziestu kleryków plus moderatorzy. Wcześniej mieszkałem sam, ewentualnie z mamą.
Na pierwszym roku makabrycznie bałem się nauki. Jak chodziłem na wykłady z braćmi z kursu, to nieraz była taka treść wykładów, że no <laughs> trochę przyprawiało ból głowy.
Wiadomo, czterdzieści osób, różne charaktery, różne um, oczekiwania, um, różne podejście do niektórych spraw, um, różnica wieku. No to wszystko powoduje, że daje nam taką bardzo dużą szansę na to, żeby wzrastać w miłości, uczyć się drugiego człowieka, poświęcać się dla niego, czasami ugryźć się w język.
Miałem taki dzień, kiedy myślałem, że, że chyba, chyba tu jakiś, jakiś błąd tutaj Pan Bóg popełni, że ja się totalnie nie nadaję do seminarium, że to, to jest w ogóle nie, nie moja droga.
Wiedziałem, że to jednak mimo wszystko jest moje miejsce i taką pewność, pokój serca też otrzymywałem zawsze na modlitwie, więc te różne takie wydarzenia pomagały mi jakoś wytrwać. I wtedy, kiedy jakoś udało mi się, no nie wiem, przyjąć, jakby zaakceptować, wejść w taką logikę formacji, to było dużo łatwiej mi.
Uświadomiłem sobie, że właśnie takiego, takiego Pan Bóg mnie chce i że jeżeli czegoś nie potrafię, to ja się tego nauczę, bo wystarczy, wystarczy, że będę chciał i będę się przykładał, to, to właśnie dam radę coś zrobić z moim życiem, żeby, żeby mu dobrze służyć.